Wciąż nie wiadomo, czy Marc-André Ter Stegen dalej będzie bramkarzem Barcelony. Sytuacją niemieckiego bramkarza mocno żyją hiszpańskie media, które donoszą, że Duma Katalonii za wszelką cenę chce pozbyć się trzydziestotrzylatka. Sam zainteresowany ma być rzekomo wściekły z powodu przecieków na swój temat, tym bardziej, że w czasie, gdy przebywa na urlopie, Barcelona finalizuje transfer Joana Garcii z Espanyolu, który w przyszłym sezonie ma być jej podstawowym bramkarzem. Jak donosi kataloński dziennik Sport, decyzja o sprowadzeniu Garcii została podjęta bez konsultacji z Ter Stegenem i ku jego zaskoczeniu. Niemiec poczuł się pominięty i zlekceważony, zwłaszcza że już wcześniej źle reagował na rywalizację w bramce. Według dziennikarzy hiszpańskiego sportu w Barcie ma trwać cicha kampania przeciwko niemu, choć oficjalnie klub nie deklaruje chęci szybkiego rozstania się z Niemcem. Głównym argumentem może być aspekt finansowy tej całej operacji. Pensja Ter Stegena należy do najwyższych w drużynie, a Niemiec jest przecież związany z Barceloną do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Nic więc dziwnego, że w tej sytuacji domaga się jasnych deklaracji od Flicka czy dyrektora sportowego Deco. Jak do tej sytuacji w ogóle doszło i czemu ostoja bramki, a także piłkarz, który spędził w Katalonii ostatnie jedenaście lat, jest w tej chwili pierwszym do odstawki? Co to wszystko będzie oznaczało dla Wojciecha Szczęsnego, jak zakończy się przygoda Marc-André Ter Stegena z F C Barceloną i jak tak naprawdę zawodnik z pozycji legendy klubu stał się nagle wrogiem całej społeczności F C Barcelony? Czy historia zna inne tego typu przypadki? O tym będzie w dzisiejszym materiale, który jest współtworzony z legalnym bukmacherem w naszym kraju, czyli firmą Lebull. A otwierając konto w Lebullu z linku poniżej tego w komentarzu czy w opisie tego materiału macie możliwość zgarnięcia pięćdziesięciu złotych freebetu, pięć dyszek dokładnie wpłynie na wasze konto, jeśli spełnicie określone warunki w ramach pakietu powitalnego bonus do dziewięciuset pięćdziesięciu złotych, a ponadto wpisując kod footbreak w panelu klienta już po etapie rejestracji zgarniacie kolejnego piątaka na grę. To jest taka promka dla naszej społeczności od Lebulla, więc zachęcam oczywiście tylko widzów pełnoletnich do zapoznania się z ofertą. Linki poniżej, a my przechodzimy do meritum. Ostatnie tygodnie były dla Ter Stegena okresem pełnym plotek i niepewności. Po kontuzji kolana, która wykluczyła go z gry niemal na cały sezon, jego pozycja w drużynie została poddana wątpliwość, tym bardziej, że Szczęsny wszedł w jego buty bez problemu. Jak zauważyła sprzyjająca Barcelonie gazeta Ara, już od pewnego czasu Barca miała poważnie rozważać sprzedaż reprezentanta Niemiec, głównie z powodu problemów z dopięciem budżetu. Sytuacja finansowa sprawiła, że Niemiec stał się zawodnikiem, z którego można zrezygnować. Choć w tym sezonie nie przyczynił się bezpośrednio do jakichkolwiek sportowych rozczarowań, bo niewiele grał z powodu kontuzji, to wydaje się, że w oczach projektu, który na boisku ma prowadzić Hansi Flick, stracił wiarygodność, pisze wspomniane źródło. Bramkarz Dumy Katalonii wtedy jeszcze nie dopuszczał do siebie myśli, że rywalizacja w bramce mistrza Hiszpanii może być w przyszłym sezonie niezwykle zacięta. Jeśli dobrze pamiętam i nic się nie zmieniło w ciągu ostatnich kilku godzin, będziemy mieli dwóch bramkarzy w przyszłym sezonie, mnie i Iñakiego Peñę.
Więc to będzie rywalizacja między mną a Iñakim. Konkurencja jest naturalną i ważną rzeczą w drużynach rywalizujących na najwyższym poziomie. Każdy, kto przychodzi, niezależnie od pozycji, będzie musiał się z tym zmierzyć. Tak było w ostatnich latach. Mieliśmy świetnych bramkarzy, którzy przychodzili z ambicjami. Dokładnie tak powinno być. Tymczasem kilka tygodni później sytuacja zaczęła się komplikować, bo rzeczony Joan Garcia ma być sprowadzony jako długoterminowa inwestycja i jednocześnie stanie się faworytem Flicka do roli pierwszego bramkarza. Według hiszpańskiego dziennika Sport dwudziestoczteroletni Hiszpan będzie filarem nowej Barsy, a jego transfer to sygnał zmiany pokoleniowej. Ale na tym nie koniec, bo przecież Szczęsny pokazał się w poprzednim sezonie z dobrej strony i również powinien dostać okazję do gry, o ile zechce przedłużyć umowę. Takiego obrotu spraw niemiecki bramkarz raczej się nie spodziewał, a kupno Garcii jest już na ostatniej prostej. W piątek hiszpańska agencja E F E poinformowała, że Barcelona zdecydowała się uruchomić klauzulę wykupu, więc gdy do lokalnego rywala trafi dwadzieścia pięć milionów euro, transfer stanie się faktem. Tę napiętą sytuację chętnie wykorzystał w swoim interesie Victor Font, potencjalny kandydat w wyborach na prezydenta Barcelony, które odbędą się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. W wywiadzie dla Catalunya Radio ostro skrytykował sposób traktowania przez klub Ter Stegena, a jego słowa podkreślały brak szacunku i jasnej komunikacji w tak ważnych sprawach. Barca nie wie, jak traktować swoich kapitanów, swoje legendy. To absolutnie naganne, że Ter Stegen nie rozmawiał z nikim w klubie, że dowiedział się o wszystkim z wycieków medialnych i że stosuje się tu coś w rodzaju bullyingu wobec gracza, który z nami jest od tylu lat. O ile wydaje mi się w porządku, że szuka się dla niego następcy, to całkowicie niedopuszczalne jest to, że dowiedział się o tym z prasy, bo nikt z klubu mu nic nie powiedział. Tymczasem dziennikarz Fernando Polo z Mundo Deportivo przedstawił jasne stanowisko Blaugrany w tej sprawie. Barca nie zamierza udzielać nikomu żadnych wyjaśnień przy swoich posunięciach transferowych, więc nikt w klubie nie czuje się zobowiązany wobec Ter Stegena, aby przedstawiać mu jego sytuację w obliczu kupna Joana Garcii. Z jednej strony to logiczne, że Duma Katalonii ma pełne prawo wzmacniać zespół bez konieczności tłumaczenia swoich decyzji jakiemukolwiek piłkarzowi, a ta sama zasada ma dotyczyć ewentualnego pozyskania piłkarza do linii ataku. Klub nie informuje napastników, gdy chce wzmocnić tę formację na przykład Luisem Diazem czy Nico Williamsem. W związku z tym działacze Blaugrany zakładają, że nikt nie musi prosić o opinię również bramkarzy, gdy na stole leży umowa dla Garcii. Ale z drugiej strony, biorąc pod uwagę status legendy, jaką bez dwóch zdań wypracował sobie Ter Stegen, wypadałoby poinformować, że chłopie, nie ma dla ciebie miejsca w tym klubie, warto, żebyś zaczął rozglądać się za czymś innym albo po prostu przygotował się mentalnie na rolę Jokera.
Według mediów niemiecki golkiper wciąż jest zdeterminowany, aby pozostać w klubie do końca swojego kontraktu. Jednak narastająca wokół niego atmosfera i brak przejrzystości, jeśli chodzi o komunikaty ze strony władz klubu, budzą u niego coraz głębszą frustrację. A do tego wszystkiego dochodzi opinia kibicowska, gdzie uważa się, że Ter Stegen aktualnie nie prezentuje poziomu, jaki jest po prostu wymagany w drużynie F C Barcelony. To możliwy początek końca pewnej epoki, a Ter Stegen, przez lata niepodważalny pierwszy bramkarz Barsy, może wkrótce znaleźć się na liście transferowej i to już oficjalnie. Idealnym scenariuszem byłoby odejście za porozumieniem stron, ponieważ jego pensja jest bardzo wysoka, a odciążenie w ten sposób budżetu płacowego ułatwiłoby zgłoszenie nowego bramkarza do rozgrywek. Wszyscy jednak wiedzą, że będzie to bardzo trudne. Tu też warto dodać, że intencją kierownictwa Barsy jest przedłużenie kontraktu ze Szczęsnym, co w praktyce ma być już ponoć dograne. Z tym, że Polak w przeciwieństwie do Niemca nie będzie miał problemu z byciem zmiennikiem Joana Garcii. Szczęsny doskonale wie, na co się pisze, więc będzie wspierał Hiszpana, podobnie jak robił to z Iñakim Peñą, a jeśli będzie trzeba, po prostu wskoczy do bramki. Na jego decyzję trzeba jeszcze poczekać, ale wokół ewentualnej prologanty umowy nie ma żadnej dramy i wszystko odbywa się spokojnie. Tymczasem Ter Stegen po prostu chce grać i to absolutnie wszystkie spotkania, robiąc wokół siebie sporo zamieszania. Największym błędem komunikacyjnym ze strony klubu jest to, że prezydent Barcelony niczego nie deklaruje wprost, w szczególności do głównego zainteresowanego. Nie kwestionujemy decyzji sportowej, problem leży w tym, że osoba tak zasłużona dla klubu jak Ter Stegen dowiaduje się o swojej przyszłości z przecieków. To kwestia podstawowego szacunku i etyki zarządzania zespołem, mówi dziennikarz Catalunya Radio Jordi Costa. Do tego Laporta pozostaje ostrożny w publicznych wypowiedziach. Na zarzuty ze strony Fonta odpowiedział ogólnikowo, podkreślając, że klub zawsze podejmuje decyzje w interesie zespołu i każdy zawodnik musi liczyć się z konkurencją. Piękne słowa, które pokrywają się w pięćdziesięciu procentach z prawdą, ale o tym później. A co w ogóle o tej sprawie sądzą rodacy Ter Stegena? Nagelsmann, selekcjoner reprezentacji Niemiec, w rozmowie z Bildem zaapelował przede wszystkim o większą transparentność i uczciwość ze strony Barcelony. Z jego punktu widzenia klub musi postępować profesjonalnie i w jasny sposób komunikować swoje plany zawodnikom takim jak Marc. Podejmowanie kluczowych decyzji personalnych bez oficjalnych komunikatów wpływa negatywnie na atmosferę w szatni czy wizerunek klubu w oczach kibiców na całym świecie. Jednak w relacjach niemieckich mediów stanowisko włodarzy Barcelony oceniono jako wyrachowane, a Welt informował nawet, że prezydent Laporta miał już wcześniej dać zielone światło odnośnie odejścia Ter Stegena, bo jego pozycja w klubie już nie jest nietykalna. Dziennik ten podkreślił również, że aby zrealizować nowe kontrakty, Barca musi dokonać odmłodzenia kadry i skupić się na zatrudnieniu perspektywicznych graczy, a wśród nich bramkarza. Nagłówki niemieckiej prasy prezentują to jednak nie jako sportową rywalizację, ale bardziej jako decyzję motywowaną budżetem i kaprysem zarządu.
Samo zainteresowanie transferem wyrażało już Galatasaray, a Barca jest otwarta na negocjacje. Problem z perspektywy Barcelony polega na tym, i w tym momencie przechodzimy tak naprawdę do sedna sprawy, że Ter Stegen nie zamierza pójść na rękę klubowi, który, jak sam twierdzi, prowadzi kampanię przeciwko niemu. Umowa jest ważna do dwa tysiące dwudziestego ósmego i Niemiec zamierza ją wypełnić. O ile komunikuje, że chce grać i być jedynką, to nie zapominajmy też o kluczowej kwestii. W mało jakim klubie będzie w stanie zarobić takie pieniądze jak w Barcelonie. Nie przekonuje go również opcja zapłaty pensji za cały przyszły sezon przy obustronnym rozwiązaniu kontraktu. Sytuacja mocno skomplikowana zarówno dla klubu, jak i dla piłkarza. Barca stoi przed wyborem: pozostawić Ter Stegena na ławce do końca umowy, czy wypłacić należne pieniądze, których za bardzo w kasie nie ma. Ter Stegen z kolei musi postawić na swój honor i jak najbardziej należne pieniądze albo grę na mundialu, bo jak zaznaczył Nagelsmann, najważniejszy będzie jego status w Barcelonie. Bez regularnych występów może stracić swoją pozycję numer jeden w kadrze przed mundialem dwa tysiące dwudziestego szóstego, o którą tak bardzo długo walczył. Reakcja kibiców Barcelony też pokazuje, że takie sytuacje szybko prowadzą do wewnętrznych podziałów. Jest grupa fanów, która wyraża swoją solidarność z Ter Stegenem, uważając, że klub powinien traktować swoje legendy z większym szacunkiem. Jednak znacznie częściej można spotkać środowiska kibicowskie sugerujące jednak, że bramkarz już dawno jest po swoim primie, a przy okazji wprowadził niezdrową atmosferę w szatni, co ma tłumaczyć decyzję klubu o szukaniu nowego zawodnika na tę pozycję. Przy okazji ochoczo przywołują niedawno opublikowaną historię, gdy Ter Stegen udał się do gabinetów, by postawić klubowi ultimatum. Albo on, albo Claudio Bravo, w czasie, gdy obaj panowie dołączali do Barcelony i na tamten moment rywalizację wygrywał Chilijczyk. Jak to się skończyło? Ter Stegen stał się jedynką, a Bravo niedługo później odszedł z klubu. Wracając do aktualnych czasów, gdy niemiecki bramkarz wrócił po kontuzji, nie prezentował się na boisku zbyt dobrze. To jednak Hansi Flick pewnie mógłby mu wybaczyć, bo pełny powrót do zdrowia i formy musi trochę potrwać. Ale to tylko jeden z powodów, przez które relacje obu Niemców się załamały i z pewnością nie najważniejszy. Flickowi bardzo nie spodobało się to, że jego rodak zaczął wywierać presję i sugerować, że odzyskanie przez niego miejsca w pierwszym składzie powinno być tylko formalnością, skoro wyleczył już uraz. A według dziennika Sport Flick i Ter Stegen mieli ze sobą problem już podczas wspólnej pracy w kadrze, bo bramkarz miał mieć żal do ówczesnego selekcjonera o to, że ten stawia na Neuera. Sytuacja stała się jeszcze gorsza, kiedy Ter Stegen po powrocie po kontuzji zażądał gry i publicznie, i prywatnie, co miało doprowadzić do napięcia w szatni i nałożenia kolejnej presji na Wojciecha Szczęsnego. Problem jednego z kapitanów Barsy jest jednak taki, że dzisiaj ma w ręku o wiele słabsze karty niż w dwa tysiące szesnastym i w sytuacji z Bravo, bo Flick nie pozwoli sobie narzucić żadnej decyzji, a Laporta wydaje się milcząco aprobować.
Ale nie tylko nad Ter Stegenem pojawiły się ciemne chmury tego lata. Brytyjska prasa żyje tym, że Jack Grealish został pominięty w składzie na klubowe Mistrzostwa Świata, co od razu wzbudziło gorące spekulacje dotyczące jego przyszłości. Według angielskich źródeł Manchester City jest gotowy sprzedać piłkarza za odpowiednią cenę, jednak żaden z klubów nie przedstawił dotąd konkretnej oferty kupna. W związku z tym The Citizens mogą przystać na opcję wypożyczenia, szczególnie jeśli miałoby to pomóc mu w odzyskaniu formy i zwiększeniu wartości transferowej. Grealish stracił miejsce w pierwszym składzie po kolejnych inwestycjach klubu w nowych skrzydłowych, a już wcześniej nie był ulubieńcem Guardioli. W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym zanotował tylko kilka występów i coraz częściej lądował na ławce. Prasa więc sugeruje, że w nadchodzących tygodniach klub może zaoferować Grealishowi transfer i że nie będzie innej opcji na grę. Mówi się o cenie około czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu milionów funtów lub ewentualnym wypożyczeniu, a rozmowy mają dotyczyć Evertonu, Newcastle czy Napoli. Podobnie jak u Ter Stegena sytuacja wydaje się być bez wyjścia, a Grealish doskonale wie, że jego przyszłość w kadrze na Mundial dwa tysiące dwudziesty szósty zależy teraz od tego, czy znajdzie sobie klub gwarantujący mu regularną grę. W jeszcze gorszym położeniu jest João Felix. Zmieniając Benfikę na Atletico za sto dwadzieścia siedem milionów euro w dwa tysiące dziewiętnastym stał się piątym najdroższym wytransferowanym piłkarzem w historii i to piętno daje mu się we znaki od sześciu lat. W lutym trafił do Milanu, by odbudować swoją formę. Niestety jak na razie trudno nazwać ten ruch udanym dla Portugalczyka. Jak informował Fabrizio Romano, włoski klub nie planuje żadnych rozmów w celu zatrzymania Felixa, a tym bardziej wykupienia go na stałe. Cała ta degrengolada zaczęła się w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim, gdy Felix popadł w konflikt z Simeone. Od miesięcy nie był uwzględniany w składzie, trenował z rezerwami i w końcu zaczął się domagać transferu, co zakończyło się wypożyczeniem do Chelsea, potem do Barcelony i ogólną tułaczką, która trwa cały czas. Prezes Atletico stwierdził wówczas, że relacje z nim nie układają się dobrze i że chce go sprzedać. W międzyczasie kariera obiecującego Portugalczyka ostro wyhamowała i niewiele wskazuje na to, że jeszcze kiedykolwiek nabierze rozpędu. Do tego mocno popsuł swoje relacje z kibicami Los Colchoneros, którzy niegdyś go podziwiali, a dzisiaj może liczyć jedynie na gwizdy. Ter Stegen oczywiście nie jest pierwszym takim przypadkiem, gdy z pozycji pewniaka w składzie nagle stajesz się persona non grata. Jak pamiętamy, jego rodak Mesut Özil został wykluczony z kadry Arsenalu w rozgrywkach dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym zarówno w Premier League, jak i Lidze Europy. Decyzję ogłosił trener Mikel Arteta, nie podając powodów wprost, lecz wskazując na względy sportowe i konieczność uważnej selekcji przy ograniczeniach kadrowych. Özil był wówczas najlepiej opłacanym piłkarzem w klubie, bo zarabiał około trzystu pięćdziesięciu tysięcy funtów tygodniowo, ale początek tego konfliktu sięgał wcześniejszego okresu. Jeszcze w poprzednim sezonie coraz rzadziej meldował się na boisku.
Pojawiały się zarzuty dotyczące jego zaangażowania na treningach, braku intensywności w grze oraz zbyt pasywnego stylu. Po przyjściu Artety grał sporadycznie, a następnie całkowicie wypadł ze składu. Od czerwca dwa tysiące dwudziestego nie zagrał ani jednego meczu w barwach Arsenalu i w październiku tego samego roku wydał oficjalne oświadczenie. Stwierdził w nim, że klub nie okazuje mu żadnej lojalności i że czuje się zawiedziony. Niektórzy komentatorzy wskazywali także na możliwe tło polityczne. Özil wcześniej publicznie krytykował Chiny za traktowanie Ujgurów, co mogło narazić klub na straty wizerunkowe i finansowe na rynku azjatyckim. Arsenal nie skomentował publicznie powodów odsunięcia piłkarza, choć Arteta przyznał, że była to jego decyzja jako trenera. Ostatecznie w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego Özil przeniósł się do Fenerbahce na zasadzie wolnego transferu, kończąc swoją siedmioletnią przygodę z Arsenalem. Może więc jednak Niemiec pracujący u Turka to wcale nie jest tak zła opcja, panie Ter Stegen. Jestem bardzo ciekawy waszego zdania w tych tematach. Dajcie znać pod spodem, w szczególności w kontekście Marc-André Ter Stegena. Jak wy byście postąpili, będąc F C Barceloną, a może będąc zawodnikiem, którą stronę tego konfliktu obieracie? Dajcie znać pod spodem. Nową osobę zachęcam gorąco do subskrypcji tego kanału, a wszystkich oglądających do pozostawienia pozytywnej oceny w celu lepszego zasięgu tego filmu, albo jeśli ta treść po prostu przypadła wam do gustu. Dzięki wielkie za takie darmowe działania, na pewno to pozytywnie wpływa potem na funkcjonowanie ogólne tego kanału. My się widzimy w kolejnych produkcjach. Do usłyszenia.